Witajcie, moi drodzy. Dziś chciałem porozmawiać z wami o tym, jak dokonać takiej drobnej zmiany, która naprawdę może zmienić wasze życie. I tą drobną zmianę może wprowadzić każdy do swojego życia. Pokażę wam dzisiaj, jak ustawić swój wewnętrzny filtr. Filtr, który każdy z nas ma w swojej głowie, żeby ten filtr wpływał pozytywnie na jakość waszego życia. I zacznijmy od tego, że to, jak ty widzisz swoje życie, kształtuje to, w jaki sposób ty żyjesz. I niby to jest truizm, ale to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć to przesłanie, ponieważ od tego przesłania wszystko się zaczyna. I chciałem to powtórzyć jeszcze raz. Wsłuchaj się w te słowa i zastanów się, jak ty o tych słowach myślisz. Że to, jak widzisz swoje życie, kształtuje to, jak ty żyjesz. Czyli chodzi tutaj o to, że to, jak ty patrzysz na siebie, jak patrzysz na swoje życie, jak patrzysz na swoje otoczenie, ostatecznie prowadzi do tego, że właśnie w taki sposób żyjesz. Czyli to, co o sobie myślisz, co myślisz o świecie, co myślisz o swoich relacjach, co myślisz o swoich możliwościach, ostatecznie wpływa na twoje wybory, na twoje decyzje i wpływa na to, jak ty żyjesz. A więc można powiedzieć, że to, jak my ustawimy ten nasz filtr w naszych głowach, może wpłynąć na całą jakość naszego życia. I ja chciałbym pokazać Wam dzisiaj, jak to zrobić, jak ustawić ten swój filtr właściwie. I tu chodzi o to, że nie ma jednego ustawienia, które sprawdza się dla wszystkich osób. To, jak Ty ustawisz swój wewnętrzny filtr w swojej głowie, może być zupełnie inne od tego, jak ustawi ten filtr twój partner, twoja partnerka, osoby z twojego otoczenia, twoi przyjaciele i nawet jak ja mam ustawiony ten swój wewnętrzny filtr, bo chodzi o to, żeby znaleźć swoje własne ustawienia wedle naszej osobowości, naszych potrzeb, naszych wartości i dopiero wtedy ten filtr wpływa odpowiednio na nasze życie i pozwala nam osiągać w końcu coś, o czym od dawna myśleliśmy i pozwala nam zmieniać nasze życie w stronę, w którą naprawdę chcielibyśmy, aby to nasze życie się zmieniło. Można powiedzieć, że takie ustawianie na własnych zasadach swojego własnego filtra w głowie to jest takie przejmowanie odpowiedzialności za swoje życie. Bo wielu z nas żyje tak z dnia na dzień. Zdajemy się na przypadek, na zrządzenie losu. Naszym życiem rządzą różne takie sytuacje, które są poza naszą kontrolą. A właśnie kiedy nauczysz się ustawiać ten swój wewnętrzny filtr w swojej głowie, to przejmiesz odpowiedzialność za swoje życie i mniej będzie takich sytuacji przypadkowych, które na ciebie wpływają, a więcej będzie takiego życia z pełną świadomością, z pełną intencją, a takie życie z intencją właśnie może nas w końcu doprowadzić do pewnej zmiany. Zmiany, o której gdzieś pomału od dawna myślimy, natomiast nie potrafiliśmy tego wprowadzić w życie. I często ta zmiana zaczyna się właśnie w momencie, kiedy my zdajemy sobie sprawę, że mamy coś takiego jak ten filtr w naszej głowie, który dokładnie Wam wyjaśnię, ale że zaczynamy też przejmować odpowiedzialność za to, jak my ten filtr ustawimy, jak go zaprogramujemy, żeby on naprawdę pozytywnie wpływał na nasze życie, a nie nam to życie utrudniał. I pamiętaj, że ogólnie Twój sposób myślenia o sobie, o świecie może wpłynąć na wiele aspektów Twojego życia. Ja już mówiłem wielokrotnie, że to, w jaki sposób my myślimy, wpływa na nasze doświadczenia, zachowania, wybory, których dokonujemy na co dzień i ogólnie to, jak my myślimy, wpływa na całą jakość naszego życia. Zobaczcie, że to, jak myślimy, wpływa na nasze zdrowie psychiczne, na zdrowie fizyczne, na decyzje, które podejmujemy codziennie, czyli te małe decyzje, ale to, w jaki sposób my myślimy, wpływa również na te duże, kluczowe decyzje w naszym życiu. I chciałem Wam powiedzieć, że ten Twój sposób myślenia zależy głównie od tego filtra, który masz w swojej głowie i który w tym momencie może być prawdopodobnie ustawiony przez przypadek, przez inne osoby z Twojego otoczenia. Ten filtr może być stary, narażony na wpływ innych osób, a ja przez ten dzisiejszy materiał chcę Cię przekonać do tego, żebyś Ty przejęła odpowiedzialność za ten swój filtr w głowie i żebyś w końcu zaczęła go ustawiać na własnych zasadach, a nie tak, jak komuś jest wygodnie. Bo wiele osób z naszego otoczenia bawi się tymi naszymi filtrami, które mamy w głowie i na przykład podcinają nam skrzydła, krytykują nas, odbierają nam marzenia albo odbierają nam radość w momencie, kiedy nam się coś takiego dobrego przydarzyło, a te osoby szybko gaszą nasz entuzjazm i na to więcej nie możemy sobie pozwalać. A żeby się przed tym wszystkim zabezpieczyć, właśnie musimy nauczyć się ustawiać ten filtr w głowie. No i pewnie już jesteś bardzo zaciekawiony, zaciekawiona, czym tak naprawdę jest ten nasz filtr w tej naszej głowie. A więc ten filtr pomaga nam dostrzegać więcej tego, o czym my myślimy. I ten filtr w naszej głowie najłatwiej porównać do takiego sitka, na które wpadają nasze myśli, a te oczka w tym sitku są ustawione albo przez ciebie, albo przez osoby z twojego otoczenia i to, co przechodzi przez te oczka, te myśli, które wpadają ostatecznie do twojej głowy, zależą właśnie od wielkości tych oczek. I główna zabawa tutaj polega na tym, żeby świadomie ustawić tą wielkość tych oczek, żeby nie wszystkie informacje, które pochodzą z otoczenia, wpadały do twojej głowy, tylko żeby wpadały te właściwe informacje i zaraz Ci dokładnie to wszystko wytłumaczę. Można powiedzieć, że ten nasz filtr w głowie, czyli dostrzegamy więcej tego, o czym myślimy, działa na takiej zasadzie torowania, czyli primingu. Jest to znane w psychologii zjawisko, które bardzo dobrze wyjaśniła moja żona Basia. Ja podlinkuję Ten materiał u mojej żony. Będzie ten materiał pod tym moim wideo, możecie go obejrzeć, bo jeżeli chcecie zrozumieć samo zjawisko torowania, samo zjawisko primingu, to moja żona dokładnie to wyjaśnia. Natomiast ja będę chciał pójść o krok dalej, czyli nie będę wyjaśniał tego zjawiska. Chciałbym, żebyście zaakceptowali, że jest takie zjawisko, a jak was ciekawi to, jak to zjawisko działa i jak ten priming, to torowanie wpływa na nasz mózg, to sięgnijcie po ten materiał mojej żony. Natomiast tutaj chciałem wam pokazać, że to zjawisko primingu, torowania, czyli dostrzegania więcej tego, o czym myślimy, to jest coś, czego my doświadczamy na co dzień. I podam wam tu konkretne przykłady z naszego życia codziennego. I przykładowo, wyobraź sobie, że teraz kupujesz sobie jakiś nowy telefon. I raptownie jak kupujesz ten nowy telefon, zaczynasz dostrzegać, że więcej osób ma podobny model tego telefonu. Czyli więcej twoich znajomych ma taki sam telefon, więcej przypadkowych osób, które poznajesz, zauważasz, że mają też taki telefon. Albo inna sytuacja. Zaczynasz się czymś interesować. Powiedzmy, że zaczynasz interesować się tańcem i nagle zaczynasz dostrzegać, zaczynasz słyszeć od innych osób, że te inne osoby też interesują się tańcem. I czy tu jest jakaś magia? No nie, bo właśnie w ten sposób, na zasadzie primingu, torowania, nasz mózg wybiera informacje, które dla naszego mózgu wydają się ważne. A co się wydaje dla naszego mózgu ważne? No właśnie to, jakie ty decyzje podejmujesz, czym ty się interesujesz, na czym ty się skupiasz. A więc tak naprawdę twoje wybory, twoje myśli, to czy coś kupujesz, to czy się czymś zainteresujesz, programuje twój mózg. Czyli twój mózg będzie szukał więcej rzeczy, które wydają mu się, że są dla ciebie ważne. A więc jeżeli się czymś zainteresujesz, coś kupisz, dokonujesz jakichś wyborów, o czymś często myślisz, to właśnie twój mózg będzie dostrzegał tego więcej w otoczeniu. Te twoje sito będzie ustawione w taki sposób, żeby takich więcej informacji wyłapywać z otoczenia, bo my nie możemy wszystkich informacji wyłapywać. Natomiast my możemy wyłapywać te informacje, które dla naszego mózgu wydają się ważne, a nasz mózg my programujemy, często nieświadomie, swoimi wyborami, swoimi myślami, które przychodzą do nas przez przypadkowy sposób. Natomiast możemy w końcu przejąć odpowiedzialność za to i trochę nauczyć się pokazywać naszemu mózgowi, co jest naprawdę dla nas ważne, ale też pokazywać, o czym nie chcemy myśleć i w jaki sposób, jakich informacji nie chcemy dostrzegać, bo po prostu one nie są dla nas wartościowe. I na tym właśnie polega to właściwe ustawienie swojego filtra, żeby skupiać się na rzeczach, które naprawdę są dla nas ważne, a nie skupiać się na tych rzeczach, które na przykład są ważne dla innych osób i te inne osoby chciałyby na nas wpłynąć właśnie przez to, że będziemy dostrzegać pewne różne sytuacje, zdarzenia, będziemy pewne rzeczy obserwować. I chodzi o to, żeby przejąć odpowiedzialność za to, co twój mózg uważa za ważne. Bo jeżeli Oglądasz wiele reklam, oglądasz telewizję, no to tam masz całe bombardowanie tym, żeby ci wmówić, co ma być dla ciebie ważne. A teraz trzeba odwrócić ten proces, żeby wpłynąć na jakość twojego życia i żebyś to ty sam czy sama mogła ustawić właściwie ten filtr i pokazać sobie w swojej własnej głowie, swojemu mózgowi, to jest dla mnie ważne, a to dla mnie nie ma zupełnie znaczenia, na tym się nie skupiaj. I tutaj rozwijając ten temat, można to pokazać na takim dokładnym przykładzie z życia codziennego. Bo zobaczcie, dokładnie w tym samym otoczeniu optymista będzie dostrzegał więcej pozytywów w sytuacji. Natomiast pesymista dokładnie w tej samej sytuacji, dokładnie w tej samej chwili będzie dostrzegał więcej negatywów. Podobnie na przykład jest w związku. Jeżeli mamy jakieś problemy w związku i mamy zupełnie inaczej te filtry w głowie ustawione, to zobaczcie, że jedna i druga osoba, które znajdą się dokładnie w tej samej sytuacji, słyszą niby dokładnie te same słowa, w zupełnie inny sposób to wszystko odbierają, no i wtedy pojawiają się wszelkie kłótnie i na tym często polega też praca z parami, żeby te ich filtry w głowie w jakiś sposób wyrównać, żeby w podobny sposób patrzyli na podobne sprawy, bo wtedy albo świadomie mogą się dogadać, albo świadomie mogą porozmawiać o tych różnicach, że niby sytuacja obiektywnie jest podobna, ale zupełnie inaczej na to patrzą. A więc można powiedzieć, że jeżeli mówimy o primingu, o torowaniu, to każdy z nas dostaje to, na co się nastawi. Każdy z nas dostanie dokładnie to w swoim życiu i zacznie to dostrzegać, co twój mózg uzna, że jest dla ciebie ważne, ale to ty tak naprawdę wpływasz na to, co twój mózg uzna, że jest ważne. To twoje wybory, to twoje myśli, twoje skupienie na konkretnych rzeczach pokazuje dla mózgu, że tak, to jest dla mnie ważne, musisz dostrzegać tego więcej. I problem w tym, że my zupełnie się tym nie przejmujemy, że robimy to nieświadomie, karmimy nasz mózg takimi informacjami, pokazujemy mu, że są dla nas niby ważne rzeczy, które tak naprawdę wcale nie są dla nas ważne, które dla nas są wręcz niekorzystne. A więc jeżeli już wiesz, że ten filtr w twojej głowie, to sito, te oczka w tym sicie mogą wpłynąć na jakość twojego życia, albo pozytywnie, albo negatywnie, i wiesz, czym jest ten filtr w głowie, wiesz, że działa tam zasada torowania, primingu, no to teraz pewnie się zastanawiasz, no dobrze, ale jak właściwie ustawić ten swój filtr w głowie, aby on dawał nam te pozytywne efekty? I jak w wielu sytuacjach w psychologii, w rozwoju osobistym, wszystko zaczyna się od pewnej świadomej decyzji, twojej świadomej decyzji, Kiedy ty zaczynasz interesować się rozwojem osobistym, zaczynasz zmieniać swoje życie, no to właśnie masz przejąć odpowiedzialność, świadomą odpowiedzialność za swoje życie i przestać żyć w sposób przypadkowy. A więc jeżeli chcesz dobrze ustawić swój filtr, musisz w końcu świadomie zdecydować, co ma docierać do twojej głowy, co ma być dla twojego mózgu ważne, co ma być odfiltrowane, czego ty nie chcesz dostrzegać, a co chcesz w końcu dostrzegać. I mówiąc najprościej, to ty masz zaprogramować swój mózg, żeby on dostrzegał to, co jest dla ciebie ważne. A więc musisz nauczyć swoją głowę wyszukiwać informacji, wyszukiwać zdarzeń, sytuacji, które mają być dla ciebie pozytywne, ale to ma być świadoma decyzja. I łatwo pokazać tutaj na przykładzie, jak wiele osób oddaje ten swój filtr, to jak on jest ustawiony, w ręce innych osób, w ręce przypadku. Zobaczcie, co myślą o świecie osoby, które nałogowo wręcz oglądają różne wiadomości, karmią się takimi różnymi traumatycznymi wydarzeniami. Takie osoby najczęściej dostrzegają więcej zagrożeń na świecie. Takie osoby nastawiają swój filtr na to, żeby dostrzegać różne niebezpieczeństwa rzeczywistości. Takie osoby są przepełnione często lękiem i dlatego warto podjąć świadomą decyzję, czy ja naprawdę, karmiąc się codziennie takimi strasznymi wiadomościami, mam pokazywać swojej głowie, swojemu mózgowi, że ja chcę dostrzegać na świecie to, co niebezpieczne, to, co zagrażające, to, co powoduje we mnie lęk. A niestety wielu z nas działa w taki sposób. Ja od jakiegoś czasu zrezygnowałem całkowicie z czytania wiadomości, z oglądania wiadomości, natomiast pozwalałem na to, że jak wiadomości gdzieś leciały w radio, które gdzieś grało w pobliżu, na przykład jechałem samochodem, no to słuchałem tych wiadomości, wkręcałem się w te wiadomości. Natomiast zobaczyłem ostatecznie, jak teraz dużo na temat primingu czytam, na temat ustawiania swojego filtra w głowie, rozmawiam wiele o tym z moimi klientami i zauważyłem, że te przypadkowe wiadomości, które pojawiają się właśnie w radiu, kiedy jadę samochodem, również na mnie negatywnie wpływają. I teraz w każdym momencie, kiedy pojawiają się takie wiadomości, ja wiem, że moja uwaga, mój mózg będzie to przyciągało, bo to są zdarzenia negatywne, a więc tak naturalnie po prostu mamy, że szukamy takich wydarzeń, takich wiadomości, a więc od razu świadomie podejmuję decyzję, wyłączam radio i mam spokój. I to się rozlało trochę szerzej, bo kiedy w takim radio, kiedy jadę samochodem, pojawiają się reklamy, również wyłączam to radio, bo nie chcę tego wszystkiego słuchać, bo nie chcę pokazywać mojemu mózgowi, że takie informacje są dla mnie ważne, i zupełnie inaczej się czuję. A więc można powiedzieć, że torowanie, ten priming, te ustawianie twojego wewnętrznego filtra w twoim mózgu może być świetną techniką dla ciebie na to, żeby zaprogramować samego siebie, swój własny mózg na odbieranie tego, czego ty chcesz mieć więcej w życiu oraz na ignorowaniu tego, czego ty nie chcesz mieć w swoim życiu. I musisz zapamiętać, że zawsze będziesz dostrzegać więcej tego, czym karmisz swój mózg. Niestety w tym dzisiejszym świecie my karmimy swoje mózgi bardzo śmieciowymi informacjami. Tak jak mamy śmieciowe jedzenie i wiemy, że ono nie jest korzystne dla naszego zdrowia fizycznego, tak samo musimy mieć ogromną świadomość, że śmieciowe informacje przepełnione strachem, grozą, lękiem, to wszystko jest to, co negatywnie wpływa na ten nasz filtr w naszym mózgu i my po prostu żyjemy w ciągłym lęku i dla innych osób może być to wygodne, żeby nami sterować, manipulować, ale musimy sami podjąć tę decyzję. Czy dla nas jest to odpowiednie? Czy to, że będę żyć w lęku, że będę te lęki albo zajadać, albo wpadać w nałogi, albo nałogowo kupować różne rzeczy, żeby rozładować ten lęk. I może dla innych osób się to opłaca, osób, które nam to sprzedają wszystko. Natomiast czy dla nas się to opłaca? Czy świadomie podejmując decyzję, że teraz ustawiam inaczej filtr w swojej głowie i dostrzegam rzeczy, które dla mnie świadomie są ważne, a nie przypadkowe, czy to mogłoby wpłynąć na jakość mojego życia? Z mojego doświadczenia wynika, że bardzo mocno wpływa to na moje życie i na życie osób, z którymi pracuję. My nad tymi wewnętrznymi filtrami bardzo dużo pracujemy, ponieważ bardzo wiele osób, z którymi pracuję, ma ten problem, że dopuszcza do siebie informacje, które tak naprawdę programują w niewłaściwy sposób ich mózgi i potem te osoby podejmują złe decyzje, mają negatywne myśli i ogólnie nie potrafią wyrwać się z takiego punktu zawieszenia, w którym te osoby są przepełnione lękiem i nie wiedzą, co zrobić ze swoim życiem. A więc jeszcze raz zastanówmy się, jak dobrze ustawić twój wewnętrzny filtr i to będą twoje ustawienia. One sprawdzą się w twoim przypadku i nigdy nie zachęcaj innych osób do tego, żeby dokładnie tak samo ustawiły ten filtr w swoim przypadku. Chodzi o to, że możesz pokazywać, że każdy z nas ma ten swój filtr w głowie i warto o tym rozmawiać. Warto o tym rozmawiać z partnerem, z partnerką. Natomiast twoje ustawienia nie muszą być odpowiednie dla innych osób. I jeżeli chcesz ustawić ten swój wewnętrzny filtr, to masz dwie drogi, z których możesz skorzystać. Jedna droga jest trudniejsza, druga droga jest łatwiejsza. I pierwsza, ta trudniejsza droga, to jest zmiana swoich przekonań, bo twoje przekonania wpływają na to, jak ty widzisz świat. I temat zmiany przekonań poruszałem już na moim kanale, także jeżeli ta trudniejsza droga cię interesuje, to poszukaj tego materiału właśnie na temat zmiany przekonań. Natomiast my dziś skupimy się na tej drodze prostszej, tej drodze sprytnej, tej drodze, którą bardzo często wykorzystują moi klienci, A więc jeżeli chcesz świadomie ustawić swój filtr w głowie, ale zrobić to sprytnie, oszukać trochę ten swój mózg, no bo cała zmiana przekonań jest związana z tym, że wymaga to czasu, wymaga to dużej pracy, dużego zaangażowania. Natomiast ta druga droga może być szybsza, może być skuteczna i może szybko odczuć efekt. A więc jak ustawić swój wewnętrzny filtr w swojej własnej głowie? Właśnie poprzez świadome przeprojektowanie swojego otoczenia. Bo twoje otoczenie wpływa na twój mózg, a nad otoczeniem dużo łatwiej zapanować, niż zapanować nad swoimi przekonaniami i zapanować nad tym, co my mamy w sobie. Dużo łatwiej nam jest ogarnąć sytuację zewnętrzną, a więc zastanów się teraz, co znajduje się w twoim otoczeniu i co toruje twoje myśli. Czy zawsze masz włączone radio, czy zawsze gra telewizor, czy zawsze sięgasz po telefon? Co znajduje się w twoim otoczeniu, że przypomina ci o rzeczach, o których ty tak naprawdę nie chcesz myśleć? Bo my często mamy wokół siebie takie rzeczy, które nam przypominają o rzeczach, które są dla nas negatywne. To są te wszystkie sytuacje, kiedy zostawiamy jakąś pamiątkę po dawnym związku, a ten związek był dla nas traumatyczny i kiedy patrzymy na tą pamiątkę, patrzymy na te zdjęcia i one są zbyt łatwo dostępne, to wtedy odpalają się w nas te wszystkie negatywne myśli i my ciągle przeżywamy to wszystko na nowo. A więc chodzi mi tutaj o to, że jeżeli naprawdę chcesz przejąć odpowiedzialność za swoje życie i chcesz ustawić świadomie swój filtr, rozejrzyj się wokół i zastanów się, jak twoje najbliższe otoczenie, otoczenie, w którym przebywasz najczęściej, wpływa na ten twój wewnętrzny filtr, wpływa na twoją głowę i jakie myśli właśnie pojawiają się w kontekście tego otoczenia. Czyli pojawiają się tu różne rzeczy wokół siebie. Ja też teraz się rozglądam i zastanawiam się, czy te rzeczy pozytywnie, czy negatywnie na mnie wpływają. I zobacz, że mówimy tutaj o tym, że swój wewnętrzny filtr w głowie możemy zmienić poprzez zmianę swojego otoczenia. Wystarczy czasami postawić kilka książek, które cię interesują, jakieś tematy, które cię interesują. Zmienić obraz, który może być jakimś cytatem motywacyjnym albo cytatem, w który ty bardzo mocno wierzysz i wedle którego chcesz żyć i cały czas w pewien sposób się tym programować, karmić się tym, karmić się takim dobrym nastawieniem, nastawieniem, które macie popchnąć we właściwą stronę w swoim życiu. A nie tak, że twoje otoczenie jest przypadkowe, no bo tak się stało, tak to postawiłem tutaj i nie chce mi się z tym nic zrobić. Właśnie to jest niewłaściwa postawa, ponieważ to jest zdawanie się w swoim życiu na przypadek. Ogarnij swoje otoczenie, a zobaczysz, jak twoje otoczenie zacznie porządkować twoją głowę. Moi klienci bardzo często są zaskoczeni tym, kiedy wykonują takie ćwiczenie, opisują różne rzeczy ze swojego otoczenia, na przykład z miejsca, w którym pracują, I dostrzegają, jak wiele negatywnych rzeczy było w tym otoczeniu, a oni sobie na to pozwalali. I nawet wiele osób nie wierzy w to, że jak zmienią swoje otoczenie, to zmieni to ich myśli. I ja zachęcam ich wtedy, żeby zrobili to zmianę otoczenia, nawet jeżeli w to nie wierzą. I często te osoby długo trzeba przekonywać do takiej zmiany otoczenia, ale wielu moich klientów się na to godzi. I te efekty po prostu zaskakują te osoby. Bo jeżeli zmienisz swoje otoczenie, to to otoczenie wpływa na twój mózg i wpływa na jakość twoich myśli. A jakość twoich myśli zaczyna zmieniać twoje życie i to jest właśnie dlatego taka sprytna metoda. Bo kiedy zaczniesz zajmować się zmianą przekonań, swoich wartości, zaczniesz zajmować się swoimi myślami, to będzie długi proces. Natomiast zmiana otoczenia dla wielu osób jest bardzo namacalna. Bardzo szybko można zobaczyć efekty, a wtedy może pojawić się dodatkowa motywacja, że jeżeli to działa, to możemy iść krok dalej, krok dalej i się w pewien sposób rozpędzamy i zaczynamy w końcu chwytać, że możemy zmienić swoje życie. Zaczynamy w końcu to rozumieć, bo nasze filtry w głowie po prostu zaczynają się przestawiać. A te przestawianie nie zaczynamy od swojej głowy, zaczynamy od swojego otoczenia. A więc jeżeli chcesz przejąć odpowiedzialność za swoje życie, za ten swój wewnętrzny filtr w swojej głowie, to zacznij zmieniać świadomie swoje otoczenie, a wtedy twoje myśli zmienią się same. I nawet jeżeli w to nie wierzysz, to spróbuj tego, przekonaj się i napisz mi w komentarzu, czy to na ciebie zadziałało, bo zobaczysz, jak wiele osób napisze, że zmiana otoczenia może bardzo szybko zmienić twoje myśli. I teraz mam do ciebie jeszcze dwa pytania na koniec. Zastanów się, czym w tej chwili karmisz swój mózg? Czym karmisz swój mózg? Co pojawia się w twoim otoczeniu? Czy to, czym karmisz swój mózg, wpływa właściwie na twoje myśli? Czy to, czym karmisz swój mózg, to są dobre informacje, informacje, które mają cię w pozytywny sposób nastroić i sprawić, że twoje życie będzie lepsze? Czy karmisz swój mózg takimi śmieciowymi informacjami, które są łatwe, szybkie, przyjemne, ale ostatecznie powodują, że masz takiego kaca na końcu, ponieważ żyjesz w takim lęku, żyjesz w takim ciągłym poczuciu, że coś jest nie tak. I to bardzo dużo od ciebie zależy. I zastanów się, czym ty karmisz swoje myśli, przyglądając się swojemu otoczeniu. Czy to otoczenie wymaga jakiejś zmiany, a jeżeli masz problem z różnymi negatywnymi myślami, to mogę ze 100% pewnością powiedzieć, że masz problem w swoim otoczeniu, który musisz zmienić. Dlatego na końcu zastanów się, czy chcesz podjąć to wyzwanie. Czy chcesz świadomie przeprogramować swój mózg i ustawić swój filtr tak, jak chcesz, żeby był ustawiony. Czy może nadal chcesz żyć takim przypadkowym życiem, że to ktoś inny bawi się tym twoim filtrem, ustawia go tak, żeby to dla tej osoby było wygodnie, a nie dla ciebie. Dlatego zastanów się, czym karmisz swój mózg I jak te informacje wpływają na Twój wewnętrzny filtr? Bo pamiętaj, że w życiu zawsze dostajesz więcej tego, o czym myślisz. A myślisz o tym, na co się nastawisz. A jeżeli nastawisz się tylko na negatywne informacje, na życie w takim niebezpiecznym świecie przepełnionym lękiem, to właśnie tak będziesz widzieć ten świat. Dlatego zmiana może się zacząć od Twoich przekonań, ale zmiana może się zacząć również od Twojego otoczenia i od tego, czym karmisz swój mózg, bo to wpłynie na Twój wewnętrzny filtr i do tego Cię zachęcam.